Króliczek bał się iść na pobranie krwi. Płakał na samą myśl o tym. W dodatku burczało mu w brzuszku, bo przed pobraniem krwi nie można nic jeść, ale mógł pić tyle wody, ile chciał. Pingwin uspokoił króliczka. Dzięki pobraniu krwi sprawdzi, czy w jego organizmie nie dzieje się nic złego. Zajmie to dziesięć sekund. Na początku pingwin zakłada opaskę, aby zobaczyć żyłki. Trzeba wyprostować rączkę, nie zginać jej oraz zacisnąć piąstkę. A teraz pomyśl o czymś miłym. Będzie delikatne ukłucie. Teraz wystarczy rozluźnić piąstkę i policzyć do dziesięciu. Jeden, dwa, trzy, dziewięć, dziesięć. Gotowe! Teraz będziemy wiedzieć dużo o twoim zdrowiu i o tym, że nic złego się nie dzieje. Króliczek został chwilę na fotelu. Czasem może się zdarzyć, że dzieciom zakręci się w głowie. To nic złego. Pingwin zawsze czuwa i dba o swoich pacjentów. Od tej pory króliczek wiedział, że pobieranie krwi jest bardzo ważne i nigdy się już tego nie bał. Bądź odważny jak króliczek.